No hej! Dzisiaj sobie przejdziemy deathrun i trochę się porage'ujemy. 10 tysięcy łapek w górę, nagrywamy kolejny deathrun tradycyjnie. Przypominam wam o regularnych giveawayach na skinki ze sklepu. Wystarczy subskrybować ten kanał, wpisać w sklepie kodzik Jaworski przez 3 i w komentarzu napisać nick, z którym mnie wspieracie. Tutaj macie ostatniego wygranego, a my, słuchajcie, dzisiaj przechodzimy deathrun Marvela. Zobaczymy, jak to będzie, co to będzie. Coś czuję, że będzie ciężko, tym bardziej, że dość dawno nie przechodziłem deathrunów, ale to dla was, bo wy lubicie ten content, dlatego też przechodzę deathrun i na sam start zginąłem od trapa, który był oczywisty. Właśnie to jest nagrywane na streamie na Twitchu, Twitch TV /Jawor, polecam serdecznie. Tam byście widzieli to przedpremierowo. Teraz właśnie czat pisze pozdro YouTube, także pozdrawiam was serdecznie. A my, słuchajcie, lecimy. Full chillera. Będzie dobrze. Kto, nie wiem, kto tą dziurę wymyślił? Okej. No i laga! Laga miałem. To nie moja wina, to wina laga. Okej, spokojnie, Jakim można być takim debilem? Okej, zbejtowane. Teraz to będzie długi dzień. Okej, tym razem się uda, jesteśmy. Dobrze, mam jakąś kulkę, ale to chyba był punkt. Tych punktów jest 25, także poziomów jest najprawdopodobniej 25. Okej, zbejtowane. Kolejny punkcik. Teraz będziemy Iron Manem, okej. A, bo my na każdym poziomie jesteśmy superbohaterem. No tak, ma to sens, nie? Bo to jest przecież deathrun superbohaterów. Okej, ale to raczej powinniśmy przejść na luziku. Zawsze jak przechodzę takie poziomy, to czuję się, jakbym grał w Flappy Birda w 2K15. Dobra, znowu mamy plecak odrzutowy, czyli dalej jesteśmy Iron Manem. A nie, to i... Ale fajne postacie są tu zrobione, wow. Lecimy na szybko, damy radę. Damy radę. Prawie jestem. No i gdzie ja mam dolecieć? W które miejsce ja mam dolecieć? Na pewno nie w trapa. Dobra, czekajcie, stajmy tutaj i przeanalizujmy. Tam mamy lecieć, dobra, okej. Dobra, to chyba był najlepszy moment. Zdążę? Zdążę? Jestem. Dobra, mamy to. Teraz zostajemy kapitanem Ameryką. Okej. Nie chciałem sprawdzić tego trapa, tylko chciałem sprawdzić zupełnie co innego, a przez przypadek trafiłem na tego trapa i tak zginąłem. Tu będzie trap. Tak myślałem, że tu będzie trap, tylko myślałem, że będzie na podłodze. Okej. Jest. Tu też będzie trap. Nie, tu nie było trapa. Możesz się zbejtować, dziękuję bardzo. Poziom 6. Przeszliśmy. Ale spoko, ten teraz jest taki nietypowy dosyć, bo jednak mimo wszystko wygląda to trochę inaczej. Nie jesteśmy w takim zamkniętym pomieszczeniu prostym, tylko fajnie, fajnie, podoba mi się. Fajnie by było jeszcze nie ginąć. Dobra, cyk, cyk, cyk. No i znowu był trap w ścianie. To jest 25 poziomów, czat, a my jesteśmy dopiero na szóstym. Cyk, cyk.
Jak można wiedzieć o czymś i w to wejść? To tylko Jawor takie rzeczy potrafi. Dobra, mamy to. Gdzie dalej? Gdzie dalej? Aha! Aha! To pozdro, że... Nie wiedziałem, że to jest tam. Tak bym w ogóle tego nie bejtował. Dobra, to trzeba czat inaczej zrobić po prostu. Trzeba tutaj zrobić sobie taktycznego baita. Tutaj taktycznego baita. I od razu stąd skoczyć i... Nie tak, Jawor, ale chyba się uda. Dobra, udało się jakoś. Jesteśmy... Rurka. Kurka. Dobra, weszliśmy. Hop. Czy tu jest trap za ścianą? Jest trap za ścianą, widzę cię, trapie. Okej, zbejtowane. Dobra, tutaj dalej nie ma checkpointu, także nie mogę się wysypać. Cyk. Jest, widzę rifta. Jest, idziemy. Poziom numer 7. Zostajemy w tym momencie torem. Okej, no i tutaj mamy tora. A to mnie przeraża. A ja zginę od hita? Chyba nie zginę od hita. Chyba będzie mi stopniowo schodzić HP. Nie wiem, wolę tego nie Właśnie to sprawdziłem i tracę po 5 HP, czyli jest git. Czyli ten poziom raczej przejdziemy na luziku. Hop. 8. Idziemy. Taktyczny. Okej, to było bardzo dziwne zbejtowanie trapa. Dobra, hop. Jejku, lód na nogach teraz jeszcze. Dobra, ale damy radę. Dobra, mamy to. Idziemy do góry. Fajny jest ten deathrun, jest taki mega nietypowy. Podoba mi się to. Lubię przechodzić takie deathruny. Za to tutaj pewnie zaraz się walnę. O, nie walnąłem się, o dziwo. A, bo tu lód jeszcze jest u góry. No i przepraszam bardzo, jak ja mam to przejść? O, udało się. Oho, oho, no to good luck. Dobra, chciałem powiedzieć, że przyszedłem to jakimś cudem, ale dobra, udało się. Tu mogę nawet zginąć, teraz mi to nie robi, ważne, że mam checkpoint. Czy ty możesz przestać? Tu pewnie, znając życie, będzie trap. Albo i nie ma trapa. Jestem w szoku. Nie, no. Dobrze, że tam na dole nie ma checkpointu i nie spadamy na checkpoint, bo to by było chamskie. Cyk, jesteśmy. Mamy 90 HP, także raczej na chillku. Chociaż tu mnie może właśnie odbić gdzieś dość chamsko. Jesteśmy w rifcie. Zostajemy teraz Spider-Manem. Zawsze chciałem być Spider-Manem, serio. Moje marzenie z dzieciństwa to było zostać Spider-Manem. Ej, ale fajnie jest to zrobione. Klimacik jest spoko na tym deatrunie. Czyli to trzeba jakoś taktycznie zbejtować. O, w ten sposób na przykład. Brawo, Jawor. Cyk. Czy tu znowu jest trap? Jest trap, okej. Znowu taktyczne bejtowanko. Poziom 12. Oho! I tu chyba musimy latać bezpośrednio od klocka do klocka, tak mi się wydaje. Chociaż nie, da radę wylądować na tym klocku. A gdzie teraz? Okej. Ej, ale to jest spoko zrobione, że jak dotkniesz sufitu, to jesteś F, nie można cheatować. Z jednej strony spoko, z drugiej strony wolałbym jednak sobie czasem cheatnąć, żeby mieć łatwiej, nie? Okej. Dobra, ale fajnie wyliczone. Widać, że ktoś się przy tym deathrunie napracował.
Hop. I teraz mniej więcej tutaj i powinniśmy wlecieć. Jesteśmy. Bez problemu, tak jak mówię, ja fan Spidermana, także Spiderman łatwiutko. Teraz jesteśmy Hulkiem. Czy będę miał jakąś super moc? Będę miał takie mięśnie fajne, bo zawsze chciałem mieć, nie być ulanym, tylko być mięśnie. Dobra, poziom 14. Tu mamy bardzo... Za każdym razem na deathrunach, jak powiem, że coś jest bardzo łatwe, to okazuje się, że jest to trudne. Także ja już nie używam tego określenia. Okej, robimy to teraz. Jest poziom 15, wirgule. Szkoda, że to nie jest po angielsku chociażby, bo chciałbym wiedzieć, co to oznacza wirgule, nie? Już wiem! Wirgule to będą 90, 180 to będą te takie skoki tutaj, których nienawidzę. Nie no, nienawidzę wirguli, no. Okej, jest. Pierwsza wirgula. Druga wirgula, okej. Tylko dwie były. Czy ja mogę tu normalnie przejść sobie tak o? Dobrze, a tutaj, przepraszam bardzo, w jaki sposób ja mam to zbejtować? Dobra, da się. Możesz się, dziękuję bardzo. Poziom 17. Całkiem przyjemnie nam idzie ten deathrun. I teraz zostajemy czarną wiedźmą. Tu pewnie, znając życie, teraz będzie podwójny impuls, typowy na deathrunach, oczywiście. Raczej na easy, to mam już wyszkolone. 4 impulsy. O nie! I to jest poziom, którego nie znoszę. Cyk. Pierwsze bez problemu. Drugie też. Chyba twórca mapy mnie lubi i nie zrobił tego mega ciężkiego. Trzecie też. Ej, zrobię to za pierwszym? Ja zrobiłem za pierwszym impulsy. Nigdy mi się prędzej nie udało zrobić za pierwszym impulsów. Dobra, teraz jesteśmy Lokim. Loki to brat Thora? Okej, Loki to brat Thora. Widzicie, gdybym teraz nie miał streama na Twitchu, to bym żył w niewiedzy. No chyba, że wy byście dali znać w komentarzu. A tak już wiem. Pok totalny, dobra. Hop. Lecimy tu. I Rifcik, który nas przeniósł... Nie, mam mindfucka totalnego, nie wiem, gdzie mnie przeniósł. Aha, bo on mnie tu przeniósł tylko pod... Nie, tu jest odbijacz, dobra, let's go. Nie na trap. Było blisko. Hop. Cyk. Dobra, jesteśmy na poziomie 20. To był jakiś dodatek do poziomu 19. Te trapy się łatwo bejtuje. No tutaj znowu wystarczy tu stanąć. Są najlepsze trapy w Fortnite, naprawdę. Przyjemny bardzo parkour, podoba mi się. Takich mogę więcej nagrywać. Nawet progu lajkowego nie musicie zostawiać. Co prawda fajnie, bo jakbyście łapkę w górę strzelili. Dobra, idziemy tutaj, cyk. Hop. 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 I na luziku poziom 20? 21 już. Nie wiem, kto to jest, nie jest napisane. Czat, kto to jest? Thanos. Aha, to jest Thanos, faktycznie. Dobra, teraz już poznaję. Czy ja jestem w stanie to przeskoczyć? Nie, muszę po prostu tu wbiec na szybko. Cyk. Oj, coś czuję, że tu będzie rage'uwa, dobra. Hop. Nie lubię skakać po jakichś randomowych obiektach. No i oczywiście spadłem, no i jeszcze mi... O, da się to przeskoczyć. Dobra i tyle. Dobra i to, bo jakby się tego nie...
Sate... No i... Spokojnie, Paweł. Znowu rurka. Teraz skoczę na tego satelitę pieprzonego. Dobra, mamy to. Tutaj. Co to jest? I to... Nie, no nie... <laughs> 90, 180. Jak to się nazywało po tym języku? Wiem, że nie. Przejdę tego za pierwszym razem. No jeszcze się wychuśtaj. Wirgule, o! Wirgule to się nazywa. Wirgule mamy. Ja pierdzielę. Wirgula nasza wspaniała jest! Przeszliśmy wirgulę, co dalej? Czy ja muszę skoczyć na te schodki? Nie! No <laughs> Naprawdę spadłem za Thanosem. Dobra, no i kolejna wirgula jest. Jeszcze raz, Pawle. Masz działać. Rozumiemy się? <laughs> Czy to są jakieś jaja? Kto to robił? Twórca tej mapy jest do wywalenia, nie? Za ten skok. Naprawdę, przecież to jest tak nienormalne. To jest takie łatwe, a jednocześnie takie trudne. Dobra, jest! Mamy to! Ja chcę już tego rifta, daj mi tego rifta. Ja pierdzielę, przeszliśmy! Jesteśmy Galactusem, dobra. Kolejny poziom. Cześć, Galactus. Pocieszeniem jest to, że zostały nam 4 poziomy do przejścia i ten poziom wydaje się stosunkowo łatwy. Wystarczy tylko bejtować trapy. Co prawda te na suficie są najbardziej chamskie do bejtowania. Cyk. Poziom 22. Tu pewnie będzie trapik oczywiście. No, oczywiście był, tylko ja go źle zbejtowałem, bo znowu myślałem, że będzie na dole, a był po boku jak zwykle. Okej. Tu będzie kolejny? Nie. No był kolejny! Okej. Dobra, oho! Oho! Nie, jadę po klawiaturę. No i... Jak tu się nie denerwować? Te skoki w końcu mi się uda. Na ostatnim! Na ostatnim, kuźwa mać! 3 poziomy nam tylko zostały i to jest najgorsze, że masz tą świadomość w głowie, że zostały ci 3 poziomy, a ty się męczysz na durnych skokach, które są łatwe i które robiłeś na co dzień kiedyś. I ostatni. Nie, no i trap tu jeszcze jest. Nie, no twórca mapy to nas nienawidzi, naprawdę. Okej. Mamy to! Dobra, poziom 23. Mam nadzieję, że tutaj już wychillujemy i będzie łatwiej. A, rurki. Ekstra. I to jeszcze one są nieregularnie ułożone. I weź wymierz skok. No właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam do góry jeszcze trzeba skakać na te rury. Dobra, to będzie... Będzie. Nie będę mówił, że będzie łatwo, bo zginę. Okej. No i najcięższy skok chyba na tych rurach nas czeka teraz. Udało się. Udało się. Nie mogło zabraknąć trapa na końcu. No oczywiście. Okej, bait. 24. Mamy to, zbejtowane. Tu będzie trap. Wiedziałem, że tu <laughs> będzie trap, to po prostu przeczułem to w momencie, gdy na to wbiegłem. Dobra, pamiętam o tobie tym razem. Tu były dwa jeszcze, ale cham. No jak ja mam to... No czy ty jesteś nienormalny, twórco mapy? Jak ja mam to zbejtować, jak jest na dole i u góry trap? Mam dosyć, ale przejdę to. Ile mam śmierci? 92 śmierci. Dobra, please. Dobra, okej.
No nie, no dlaczego był... No byłem tam prawie. Ile razy zginąłem? 199 śmierci. No się nie
Wyłączyłeś?
Kliknąłem Alt plus F4 waląc spację. Ja pierdzielę. Walnąłem tak na płasko ręką. Musiałem kliknąć jakoś Alt F4. Nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem. Moi kochani widzowie, nie mam pojęcia, jak to zrobiłem. Wiem, że miałem około 200 ile śmierci. Przechodziłem to w ciul długo. Subskrybujcie kanał, wpadnijcie na sklep jaworwear.pl. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się, pa pa, cześć.